Księga Jeremiasza, rozdział czwarty. Jeżeli chcesz powrócić, Izraelu, wyrocznia Pana, możesz do mnie powrócić. A jeżeli oddalisz swe bóstwa, nie potrzebujesz się błąkać z dala ode mnie. Jeżeli zaś będziesz przysięgał na życie Pana, zgodnie z prawdą, słusznie i sprawiedliwie, narody będą sobie wiecznie błogosławić dzięki Tobie i będą się Tobą chlubić. Bo tak mówi Pan do ludzi z Judy i mieszkańców Jerozolimy. Wykarczujcie swoje karczowiska i nie rzucajcie nasienia w ciernie. Obrzezajcie się ze względu na Pana i odrzućcie napletki serc waszych, mężowie Judy i mieszkańcy Jerozolimy. Bo inaczej gniew mój wybuchnie jak płomień i będzie płonął, a nikt nie zdoła go ugasić z powodu waszych przewrotnych uczynków. Opowiadajcie w Judzie, ogłoście w Jerozolimie, dmijcie w trąby w kraju, wołajcie głośno i mówcie: zbierzmy się i udajmy do miast warownych. Wznieście znak w kierunku Syjonu. Uciekajcie, nie zatrzymujcie się. Sprowadzę bowiem nieszczęście z północy i wielkie zniszczenie. Lew wyruszył ze swego legowiska i niszczyciel narodów jest w drodze. Opuścił swoją siedzibę, by zamienić twój kraj w pustynię. Miasta twoje zostaną zburzone i pozbawione mieszkańców. Dlatego przywdziejcie szaty pokutne, podnieście lament i zawodzenie, bo nie odwrócił się od was wielki gniew pański. W owych dniach, wyrocznia Pana, zabraknie królowi odwagi, zabraknie i dostojnikom, kapłanów ogarnie osłupienie, a prorocy oniemieją i powiedzą: ach, Panie Boże, naprawdę zwiodłeś zupełnie ten lud i Jerozolimę, gdy mówiłeś: będziecie mieli pokój, a tymczasem mamy miecz na gardle. W owym czasie będzie się mówić do ludu tego i do Jerozolimy: palący wiatr wyżynny przychodzi z pustyni na drogę córy mojego ludu. Nie po to jednak, by przesiewać czy oczyszczać. Przyjdzie silny wiatr na mój rozkaz. Teraz ja także ogłoszę wyrok na nich. Oto nadciąga on niczym obłoki, a jak huragan rydwany jego, szybsze niż orły jego konie. Biada nam, bo jesteśmy zgubieni.
Oczyść swe serce z nieprawości, Jerozolimo, abyś została ocalona. Dokądże będziesz podtrzymywać w sobie swoje grzeszne myśli? Bo od strony Dan wieść się rozprzestrzenia, a z gór Efraima przychodzi zapowiedź klęski. Ogłoście narodom, oto są. Dajcie znać do Jerozolimy. Nieprzyjaciele przybywają z odległego kraju i podnoszą wrzawę przeciw miastom Judy. Niby strażnicy pól dokoła ją otaczają, bo się zbuntowała przeciw mnie, wyrocznia Pana. Twoje postępowanie i twoje czyny sprowadziły to na ciebie. Twoja nieprawość jakże jest gorzka, skoro ogarnia nawet twoje serce. Moje łono, moje łono, wić się muszę w boleściach. Ściany mego serca. Burzy się we mnie serce, nie mogę milczeć. Usłyszałem bowiem dźwięki trąbki, wrzawę wojenną. Klęska za klęską wieść niesie, bo uległa spustoszeniu cała ziemia. Natychmiast zostały zburzone moje namioty, w mgnieniu oka moje szałasy. Dokądże mam oglądać godła wojenne i słuchać, że dźwięku trąb? Tak, niemądry jest mój naród. Nie uznają mnie. Są dziećmi nierozważnymi, nie mają wcale rozsądku. Mądrzy są w popełnianiu nieprawości, lecz dobrze czynić nie umieją. Spojrzałem na ziemię. Oto zupełny bezład. Na niebo nie ma jego światła. Spojrzałem na góry, oto drżą, wszystkie wzgórza się chwieją. Spojrzałem, oto nie ma ludzi i uciekły wszystkie ptaki podniebne. Spojrzałem, oto ziemia urodzajna stała się pustynią. Wszystkie miasta uległy zniszczeniu. Przed Panem, wobec Jego palącego gniewu. Tak bowiem mówi Pan. Cały kraj będzie spustoszony, ale zagłady nie dopełnię. Dlatego ziemię ogarnie smutek, a ciemność niebieskie przestworza. Bo jak powiedziałem, tak postanowiłem. Nie będę żałował ani nie odstąpię od tego. Na wołanie jeźdźcy i łucznicy każde miasto rzuca się do ucieczki. Uchodzą w gąszcz leśny, wdrapują się na skały. Wszystkie miasta są opuszczone, nie ma w nich żadnego mieszkańca.
A ty, pohańbiona, cóż zamierzasz uczynić? Chociaż przywdziejesz purpurę, chociaż ozdobisz się złotymi klejnotami, a oczy szminką poszerzysz, na próżno się upiększasz. Pogardzają tobą zalotnicy, czyhają na twe życie. Tak, słyszę głos niby rodzącej w bólach, trwożny jęk niby niewiasty rodzącej po raz pierwszy. To głos córy Syjonu, która wzdycha i wyciąga dłonie. Ach, biada mi, bo wycieńczona wpadam w moc morderców. Znów mamy kolejny trudny rozdział. Chciałoby się powiedzieć wręcz, że taki brutalny, bardzo bolesny. Ale chciałabym skupić się na tym, że na samym początku tego czwartego rozdziału e, mamy takie słowa: jeżeli chcesz powrócić, Izraelu, możesz do mnie powrócić. Nie potrzebujesz się błąkać z dala ode mnie. Już samo to, że jakby Pan Bóg po raz kolejny przypomina, że jeżeli chcemy powrócić, to możemy to zrobić, że jakby e, Jego serce cały czas jest dla nas otwarte. E, Ale to, co bardzo zwraca moją uwagę, to jest to słowo błąkać. Nie potrzebujesz się błąkać z dala ode mnie. E, Nie pamiętam już w którym fragmencie, czy to był Psalm sto dziewiętnasty, czy, czy jakiś inny fragment, który kiedyś rozważałam. I tam było o wyrwaniu z niewoli, z niewoli grzechu. Natomiast w Biblii Pierwszego Kościoła pamiętam, że było to przetłumaczone w ten sposób, że jakby to wyrwanie z niewoli oznaczało takie wyrwanie ze wszystkich obcych mi miejsc. I czyli jakby ta niewola grzechu, ta ciemność była określona jako miejsce obce dla mnie. I wtedy pamiętam, że za, tak sobie zakodowałam i to tak bardzo mnie dotknęło, że w, każde to miejsce mojego oddalenia od Boga jest dla mnie miejscem obcym. Jest obcym miejscem dla mojego serca. I przypomniało mi się to bardzo, gdy przeczytałam właśnie te słowa o tym zabłąkaniu, bo błąkamy się zazwyczaj w miejscu, które jest nam obce, którego nie znamy dobrze, albo gdzie kompletnie nie wiemy, gdzie mamy się udać, co mamy ze sobą zrobić, to wtedy my mówimy o błąkaniu, o takim zagubieniu. E, czyli jakby e, te słowa pokazują nam, że nawet nie, nie tyle odejście od Boga i jakieś, jakoś sobie radzenie, tak, ogarnianie, ale odejście od Boga jakby równoznaczne z zabłąkaniem, z takim zagubieniem. I, i że Pan Bóg nie chce tego dla nas, takiego zabłąkania.
Tylko chce i proponuje i cały czas wyciąga rękę i daje tę możliwość powrotu. Tylko oczyść swe serce. Po raz kolejny takie przypomnienie, oczyść swe serce. Yy. Bardzo trudne jest to, co tutaj w ogóle jest opisane w tym rozdziale. Yy. I cały ten opis takiego, nawet ten podtytuł, skutki najazdu nieprzyjaciela. I mamy opisane, spojrzałem na ziemię, zupełny bezład, na niebo, nie ma światła. Spojrzałem na góry, drżą, spojrzałem, nie ma ludzi. Spojrzałem, ziemia urodzajna stała się pustynią. I jakby wyobraziłam sobie, że to jest właśnie taki opis tej, tego miejsca, tej przestrzeni bez Boga. Bo jeśli Jego nie ma, to jest ciemność. Jeśli Jego nie ma, to nie ma światła. Jeśli Jego nie ma, to nawet góry drżą. Te przestrzenie, które wydawałoby się, że są potężne i silne, drżą. Jeśli Jego nie ma, nie ma ludzi. Nagle pozostaje samotność. Jeśli Jego nie ma, to nawet ziemia, która miała być urodzajna, staje się pustynią. Nic tam nie owocuje, nic tam nie kwitnie, nie ma tam życia. To jest właśnie to, o czym też mówiłam w poprzednich rozdziałach, że tylko On jest źródłem. I nie da się nasycić serca rzeczami tego świata. I chyba w pierwszym rozdziale, już tutaj wertuję i sprawdzam, e, chyba w pierwszym rozdziale było właśnie, w drugim rozdziale, przepraszam, w drugim rozdziale e, mówiłam też o tym, że, e, że rozpisałam sobie nawet te fragmenty, mm, jak jest po, po odejściu od Boga, gdzie dochodzi do tej rezygnacji z chwały, e, gdzie pojawia się to pustkowie serca, przewrotność, pycha, gorycz i tak dalej. E, I tu właśnie mamy jakby podobnie. Tam, gdzie nie ma Boga, tam, gdzie jest odejście od Boga, e, powstaje bezład, powstaje chaos, zniszczenie. Świat bez Boga jest ciemny, jest niepewny, nie przynosi owoców, nie daje nam życia. A Pan Bóg zaplanował sobie i chciałby dać nam przepiękną ziemię. Przepiękną ziemię.
On nie chce naszego zabłąkania. On nie chce naszego zabłąkania. Otwiera swoje serce, żebyśmy my mogli oczyścić nasze serca i wrócić do Niego.